Mam trzy zdania, a Ty posłuchaj swojej intuicji i zastanów się, które zdanie jest do Ciebie, zanim jeszcze zaczniemy sobie o nim mówić. Pierwsze, drugie i trzecie. Ktoś coś próbuje usłyszeć i może nie słyszy. Mam wrażenie, że już coś wiesz, ale to nie wyszło na zewnątrz. I no jest tutaj na pewno ktoś, kto potrzebuje po prostu usłyszeć coś, co ma tak naprawdę w środku. Podejrzewam, że to może nie być odkrywcze, a jednak może być momentem aha w Twoim życiu i tego Ci, kochanie, z całego serducha życzę. Trzy zdania. Jesteś gotowa? Pierwsze. Drugie. Pomyśl sobie jeszcze. I trzecie. Gotowa? Dobra, to teraz każda z Was pisze mi w komentarzu, który wybrała, a potem poproszę edit z informacją, czy to było do Ciebie, bo może być też tak, że więcej będzie do Ciebie pasowało niż jedno zdanie. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o pierwsze zdanie, to jest ciekawe, karty mówią zaufaj. Zaufaj, to co się teraz dzieje jest elementem troszeczkę większego planu i teraz jest moment, w którym Ty masz skręcić, zakręcić, podjąć jakąś decyzję, wybrać, co jest dla Ciebie dobre, ale dla Ciebie dobre. I teraz uwaga, mam informację nie dla niego, więc i to nie musi być romantyczne, ale jest tutaj wartość jakby, co dla Ciebie jest dobre, co dla Ciebie jest wartościowe. Tą decyzję, przed którą stoisz, ona ma być podjęta z takim bardzo mocnym uwzględnieniem Twoich potrzeb i Twoich wartości, dobra? Nie bój się, to jest element większego planu. Jedyne, co masz zrobić, jedyne to podjąć tą decyzję i po prostu iść w tym kierunku, ok? Dobra, jeżeli chodzi o zdanie numer 2. Zdanie numer 2 chyba dotyczy pana romantycznego, który gdzieś tutaj wraca i powraca. Karty mówią, że ten człowiek zabiera tak naprawdę Ci poczucie własnej wartości. Sprawia, że czujesz się troszeczkę gorzej, niemniej jednak wierzysz w jego jakieś iluzje. On znowu się pojawił, ale tylko po to, żeby znowu zostawić po sobie spustoszenie. I chyba zgliszcza. I to nie jest tak, że tym razem on się zmieni. On przychodzi z pięknym słowem, on przychodzi, nie wiem, z kwiatami, on przychodzi Ci naobiecywać różnych rzeczy, że teraz jest już inaczej, że teraz się zmienił, ale coś w Tobie dalej się boi, coś w Tobie dalej mówi, że mimo tego, że ja w to wchodzę, mimo tego, że ja chcę w to uwierzyć, to tak naprawdę Ty przy tym człowieku czujesz się gorzej. Tak naprawdę Ty przy tym człowieku czujesz się nie sobą. I to znowu będzie niosło w Twoim życiu spustoszenie. Zostawiam Cię z tym, co zrobisz.
Twoja decyzja. Niemniej jednak to ktoś musiał usłyszeć. Zdanie numer 3. Jeżeli tego nie zakończysz, to się nie nauczysz. Utkniesz. Utkniesz znowu w jakiejś apatii, utkniesz w emocjach, które cały czas się w tobie kotłują. To nie musi być kwestia spraw romantycznych, może, bo ten kanał głównie jest o miłości. Niemniej jednak podłóż swoje własne. W każdym razie mam informację, jak nie skończysz, to się nie nauczysz. Tak jakby Twoją lekcją w tej sytuacji, która jest, było to, żeby w końcu zakończyć i ruszyć po prostu dalej. Zostawić za sobą pewnego rodzaju może ból, zostawić pewnego rodzaju niepewność, rozejrzeć się po swoim otoczeniu i zobaczyć, tam jest dla mnie szansa, tam jest dla mnie nowy kierunek, tam mogę w ogóle iść, nie? Podreptać sobie w tamtym kierunku, zobaczyć, bo tutaj mielisz coś i mielisz coś, jakiś schemat cały czas, masz już go dość, niemniej jednak nie kończysz go z jakichś, prawdopodobnie jakiegoś takiego poczucia pozornego bezpieczeństwa, to jest dla Ciebie znajome, więc Ty to odtwarzasz i odtwarzasz, okej? Informacja jest taka, jak tego nie zakończysz, nie nauczysz się, odtworzysz ten schemat jeszcze raz, utkniesz. Też zrobisz z tym, co chcesz. Jeżeli potrzebujesz to sobie rozwinąć, jeżeli poczułaś, że potrzebujesz to sprawdzić, rozwinąć, potrzebujesz o tym porozmawiać, zapraszam na czytanie prywatne. Ja trzymam za Ciebie bardzo mocno kciuki. Życzę Ci wszystkiego, co najpiękniejsze. No i co? Do zobaczenia albo na czytaniu, albo tutaj w social mediach. Buziaki.